Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest kolejny odcinek z Yandere Simulator. 2 dni, aż 2 dni nie było odcinka z Yandere. Ale spokojnie, spokojnie, jeżeli temu filmikowi dacie naprawdę dużo miłości, jeżeli pod tym filmikiem będzie 3-4 tysiące lajków, to już jutro, jutro, nie pojutrze, nie po pojutrze, jutro wskakuje kolejny odcinek z Yandere Simulator. Nawet Yandere teraz mówi, spójrzcie na minę Yandere, zostaw lajka. No, zostaw tego lajka. Zostaw tego lajka! A tymczasem zaczynamy, tworzymy naszego senpaja. W ogóle pod ostatnim odcinkiem pojawił się komentarz, który miał ponad 300 lajków, więc naprawdę dużo, bardzo dużo lajków, który miał następującą treść. Może w następnym odcinku nie będzie randomu senpaja, tylko sam go zrobisz. XDDDDDDDD. A więc dobrze, dobrze, dzisiaj sam stworzę senpaja. Jeżeli tyle osób chciało, żebym sam stworzył senpaja, to dzisiaj będzie taki senpai, a jutro zrobimy tego randoma. A więc, panie senpai, może taki opalony. Nie widziałem chyba, jeszcze chyba nie wypadł taki opalony senpai. Dobrze, będzie taki opalony senpai. Włoski. Jakie by ci tutaj dać włoski? Czy są jakieś nowe? Może łysiutki senpai? Nie. Najbardziej sexy włosy świata. Włosy się myje, senpai. Włosy się myje. Teraz się zorientowałem, że ten wybór jest naprawdę mały. Nie ma aż tak wielu opcji. Ale okej, stworzyłem senpaja, jesteście gotowi? Senpai! Oto mój senpai. Nie hejtujcie. Nie hejtujcie go, proszę, nie hejtujcie. To jest mój senpai, to jest mój dzisiejszy senpai. Nie no, przecież jest naprawdę dobrze. No, spójrzcie na tego senpaja, no z tym senpajem to już byście się umówili, no. Nie kłam, nie kłam, umówiłabyś się z nim. Bądź się umówił. Pycy, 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 pycy po naszym pokoiku i od razu podchodzimy do random majteczek. Od razu majteczki. I zaczniemy sobie, bo też się pojawił taki komentarz, zacznijmy sobie od innych majteczek losowanie. Na przykład zacznijmy sobie od majteczek sumo. Majteczki dla starej baby. A więc Yandere, jesteś gotowa? To jest już standard, jeżeli chodzi o odcinki z Yandere Simulator. Muszą być random majteczki. I teraz wy wszyscy w komentarzach piszecie hashtag kalesony. Liczymy na to, że wypadną nam kalesony i ciśniemy. Random majteczki, random majteczki. Ja jeszcze wiem, że nie napisałeś hashtag kalesony. Masz jeszcze parę sekund, żeby to naprawić. I pycy, pycy, pycy. Co wypadnie? Co wypadnie? Jakie random majteczki? Czy będą w końcu kalesony? My chcemy kalesonów. Wszyscy chcemy kalesonów. Dawno nie było kalesonów. I... Nie! Nie! Dlaczego zawsze jedną opcję od kalesonów? Już to jest chyba trzeci odcinek z rzędu, gdzie wypada jedną opcję od kalesonów. Dwa razy wypadły te czarne majteczki, a raz te w paseczki. Jedną pozycję od kalesonów. Za mało hashtag kalesony. Za mało hashtag kalesony i za mało lajków. Zdecydowanie.
W ogóle zanim przejdziemy do random majteczek, na dachu pojawiło się coś nowego. Pycy, pycy, pycy. O właśnie to, o właśnie ten wiatraczek taki dziwny. Czy ktoś w komentarzach mógłby napisać, do czego służy ten wywietrznik, wiatraczek? To coś! A jakby tak zabić tam jakąś koleżankę. Chodź, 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 chodź. Pycy, pycy, pycy. Chodź, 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 chodź. Koleżanko. Szybciutkie pycy, pycy. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie... No nie, nie bądź taka powolna, chodź koleżanko. Dobra, zabijmy tutaj koleżankę. Dobrze. I na przykład, czy mogę z tobą coś zrobić? Na przykład jak rzucę cię w ten sposób. Nie, chyba nic się nie stało. Chociaż? Chociaż może troszeczkę odleciała, czekajcie. Nie, nic się nie stało. Pycy, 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 za nóżkę bierzemy koleżanko, chodź koleżanko, a może z tej strony. Też nic. Włącz Yandere Kun, włącz Tornado Mod. Zobacz, co się stanie z dłońmi. Piszę to już trzeci raz. XD. Hashtag kalesony, hashtag ruchable senpai. No dzisiaj jest ruchable senpai. Hashtag pycy, pycy, pycy. Hashtag nya... Wykrzyknik XD. Dobrze, a więc tak, klikamy sobie szybciutko Yandere Kun. Cześć Yandere Kun. I teraz szybciutko Tornado Mode. Okej. To mnie boli od samego patrzenia. Co ci się z rączkami stało? Jak ty je tak wygiąłeś? A, jak mogłeś, panie Yandere-kun, wygiąć tak rączki? To mnie boli od samego patrzenia. I dlaczego masz sukieneczkę na spodniach? To wygląda tak badziewnie. Panie Yandere-kun. Panie Yandere-kun. Dzień dobry koledzy, trochę tornada. Kto chce troszeczkę tornada? Cześć koleżanki. Dzisiaj na śniadanie tornado. Pycy, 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 pycy. Nie, dobra, dobra, przechodzimy od razu do innego challenge'a. Nie, nie mogę patrzeć na te rączki. To jest... Wiesz, że możesz uratować Kokonę od zadławienia? Zatruj jej jedzenie. Dobrze. Klęknij idealnie koło jej nóg. Kokona powinna zacząć się dławić i nagle wstać i sobie pójść. Mam nadzieję, że jeszcze działa. Hashtag kalesony. Pycy, pycy, pycy do klasy jak taka dobra uczennica. Dobra uczennica Yandere. Pycy, pycy, pycy. Uczymy się oczywiście... Oczywiście uczymy się wszystkiego na przykład, tak. Bo może się przydać później. Dobra, teraz szybciutko pycy, pycy, pycy. Dzień dobry, proszę pani. Szybciutko pycy, pycy, pycy do Science Labu. Tylko gdzie był ten Science Lab? O nie, urhara zaczyna się, będzie pycy, pycy, pycy po całej szkole. Dzień dobry koledzy, dzień dobry koleżanko, dzień dobry kolego, dzień dobry koleżanko, dzień dobry wam wszystkim. O, jest Science Lab.
Dobrze, teraz szybciutko pycy, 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 bierzemy potion i teraz idziemy, wziąłem potion? Nie wziąłem, teraz wziąłem. Dobra, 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 szybciutko. Potion bento. I teraz czekamy, aż Kokona przestanie podziwiać fontannę.
Notice how I feel about you.
Tak, Kokona, wyznaj jej miłość, wyznaj tej fontannie miłość.
I've made up my mind. I'll tell him how I feel this Friday.
Jestem pewien, że ci odpowie, na pewno ci odpowie.
He accepts my feelings.
Spokojnie, ona się stąd nigdzie nie ruszy, Kokona. Dobra, dobra, dobra. Teraz klękamy. To jest klęknięcie w ten sposób. Koło jej nóg. No jestem koło jej nóg. I co się teraz wydarzy? Dobra, Kokona zaczyna się dławić. Ja ładnie pycy, pycy klęknąłem. Jestem koło jej nóg. Kokona, Kokona. Kiedy, kiedy, kiedy? Teraz, teraz, teraz? Teraz też. Pięknie, pięknie, pięknie. Kokona, wstawaj! Nie rób mi tego! Kokona, miałaś wstać i sobie pójść. Chodź, Kokona, wstajemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Proszę pani, proszę uratować Kokonę. To był tylko taki challenge. To był tylko, proszę pani, challenge. Ona miała sobie wstać i pójść. Proszę ją uratować. Proszę pani, proszę zareagować. Czekaj, kładziemy ją szybciutko na łóżeczko. Pani Kokona. Ta szkoła ma najlepsze łóżka świata. Proszę pani, proszę jej pomóc. Niestety nie udało mi się ją położyć na łóżku, więc jest pod łóżkiem. Proszę jej pomóc. Co za suki są w tej szkole. Dobra, spróbuję to jeszcze raz zrobić, natomiast nie tak pod jej nogami, tylko koło nóg będę cały czas się trzymać. Okej, dzień dobry Kokona, jest już Kokona.
Here he is!
Tak, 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 idź podziwiać tę fontannę, cicho bądź. Cichutko Kokona, połóż bento i czekamy, aż Kokona skończy podziwiać fontannę. I w tym momencie do osób, które jeszcze nie mają subskrypcji na kanale, ponieważ fajnie by było, gdybyśmy w tym roku dotarli do 100 tysięcy subskrypcji, możecie teraz zejść i zostawić tego suba, bo ja wiem, że duży procent osób, które ogląda Yandere, nie ma tej subskrypcji.
Made up my mind. I'll tell him how I feel this Friday. He accepts my feelings.
I pycy, pycy, pycy. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz kucamy sobie ślicznie. Koło jej nóg. No to na przykład tutaj jestem koło jej nóg. Jeszcze zobaczę sobie, czy cały czas mam być koło jej nóg. Chyba tak. Zatrój klęknij idealnie koło jej nóg. Okej, Kokona i nagle wstać. Dobra. Klękam, klękam, klękam. Koło jej nóg. Koło jej nóg. Jestem koło jej nóg. Biedna Kokona. Ale przynajmniej się najadła. Patrzcie, wpieprzyła wszystko. Wszystko zniknęło z tego bento. Bardzo ładnie Kokona. To nie challenge, ale chcę zobaczyć, jak to wygląda. Hehe. Zrób sobie niewolnika, jak niewolnik będzie szedł zabić Kokonę, to włącz mod tytanów. Nie wiem, czy to jeszcze działa. Sam jestem ciekaw, jak to będzie generalnie wyglądać. Czy to będzie po prostu starcie tytanów, gdzie Miku Miku zacznie naparzać Kokonę. Przekonajmy się. Przekonajmy się teraz, jak to będzie dokładnie wyglądać. A więc ja sobie już odpalam tutaj Miku Miku jako niewolnika. Pycy, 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 szybciej loading, szybciej. Chcemy już tutaj szybciutko Miku Miku jako niewolnika. Dobrze. Odpalamy sobie, idziemy sobie na przykład na dach, bo tutaj jest nóż, tak będzie najszybciej. Pycy, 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 dzień dobry Miku Miku. Dzień dobry Miku Miku, masz, trzymaj nóż. Trzymaj nóż, nie ma co czekać. Idź szybciutko do Kokony, pycy, pycy, pycy. Ewentualnie mogę jeszcze poprosić, żeby Kokona... Chodź, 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 chodź. Kokona, gdzie jesteś? Kokona? Gdzie ty jesteś, Kokona? A, tutaj jest Kokona, dobrze. Dobrze, Kokona jest tutaj. Więc ja sobie już w tym momencie odpalam szybciutko mod tytanów. Titan Mode. Dobra, dobra, pójdę sobie na dach, będziemy lepiej widzieć wszystko. Pycy, pycy, pycy. Miku Miku idzie do Kokony. O, o, starcie tytanów! Starcie tytanów! Miku Miku kontra Kokona. Pani Miku Miku, ona już chyba nie żyje. Pani Miku Miku tytan. Nie no, z dachu to o wiele lepiej wszystko widać. Pycy, pycy, pycy. Pani Kokona. Czy ja mógłbym... Mogę podnieść tytana Kokonę. Tytan Kokona, chodź. Mam tytana Kokonę. Idziemy sobie szybciutko. A czy mogę ją jeszcze inaczej podnieść? Ej nie, tytan Kokona mi uciekł. Jestem strasznie ciekaw, jak będzie wyglądał Yandere-kun i Cirno Mode, ta wróżka ze skrzydełkami. Jak to będzie wyglądać? Jesteś gotów, panie Yandere-kun? Aż mnie nosek zaswędział. Pycy, pycy, pycy. Jestem badassem. Badass, facet, wróżka. Pycy, pycy, pycy. Kto chce troszeczkę laserków? Laserki, pycy, pycy, pycy. W końcu przeszedłem Yandere Simulator. Mam swojego senpaia i idziemy razem za rączkę do domku. Panie senpai. No, jak no I must not? Przecież mam swojego senpaia, teraz powinny być jakieś fanfary i you win, victory, cokolwiek. No mam swojego senpaia, chcę z nim pójść do domku. Mam kurde jego jakieś gacie, jego jakieś zdjęcie. No teraz mogę w senpai Shrine postawić senpaia. Proszę mnie przepuścić. A pyf. A więc to by było tyle na dzisiaj, moi drodzy. I pamiętajcie o zostawieniu tego lajka, a już jutro wskakuje kolejny odcinek z Yandere Simulator. A tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Hejos!